Ja jestem też członkiem komisji egzaminacyjnej izbowej do dyplomów czeladniczych i mistrzowskich i kadencja trwa 4 lata. Jestem ileś tam kadencji i w ostatniej kadencji był tylko jeden chętny do zdania egzaminu na tytuł czeladniczy. Także generalnie nie ma chętnych do wykonywania zawodu, przynajmniej w moim układzie, ponieważ zawód zegarmistrzostwo to nie jest tylko zawód, który zajmuje się kółkami, trybikami. W moim wydaniu, gdzie ja naprawiam wyłącznie zegary antyczne, to jest historyk sztuki, ślusarz, stolarz, grawer i inne pokrewne zawody. I jeszcze do tego wszystkiego zegarmistrz. Ja się śmieję, że jeszcze i stomatolog, bo też wstawiamy zęby do zegarów, no bo to nie idzie, nikt do sklepu nie kupuje sobie trybu, koła całego, tylko musi coś dorobić, dopiłować i to jest jeszcze, mówię, dentysta.